No skąd wyszedł?
Oj. Siemanko, witajcie na moim kanale. Dzisiejszy vlog poświęcimy trochę ogarnięciu tego bałaganu, jaki się tu zrobił, ponieważ za kilka dni widzimy się tutaj w dniach otwartych. Nie wiem jak wy, ale trochę się niepokoję, ponieważ około dwustu osób jest. No, no grubo będzie w sobotę. No powiem wam, że jest no fajnie, fajnie. Naprawdę cieszę się, że przyjeżdżacie do nas takim gronem osób. Dlatego muszę, muszę trochę podgonić robotę, ale no wiecie jak to jest, chodząc do pracy ciężko znaleźć trochę czasu, a dla mnie ten dom to jest nie praca, a moje hobby, czyli przyjemność. Więc ja tu przychodzę się odstresować codziennie. Po prostu jeden, mówię, wraca do domu i wyżywa się na wszystkim, co się da, ponieważ ma źle w pracy, a ja sobie tu przychodzę do mojej oazy spokoju i sobie coś porobię i jest bajka. Polecam wszystkim, naprawdę super uczucie, jeżeli możecie sobie coś takiego zrobić jak ja. Ciekawe, co będę robił, jak skończę, ale jeszcze jeden dom będę budował, więc <laughs> więc dobrze będzie. Dobra, zaczynamy od czego? Yy, dużo osób do mnie pisało, to to jest tam między tymi. Tam jest zamówiona szafka, ponieważ, tak jak wspominałem wam, metr szafki kosztuje tysiąc złotych. W sensie góra-dół. Mebli tysiąc złotych. Dlatego, żeby ograniczyć koszty, kupiłem gotowe meble za około tysiąc złotych w Castoramie. Blat kupiłem za sześćset pięćdziesiąt złotych. A takie mankamenty, jak tu widzicie, po prostu będą pouzupełniane na wymiar. Czyli za tą szafkę w środku zapłacę około pięćdziesiąt złotych. I jeszcze tu pójdzie szafka na buty, o czym wam wspominałem, ale to było ciemno, więc może nie pamiętacie. Więc pójdzie tu jeszcze szafka, tam jeszcze szafka, tam pójdzie okap, ale muszę go zamówić przez Allegro. Może dzisiaj go zamówię, jak siądę z żoną wieczorem, bo w mojej okolicy taki okap, jaki się podoba mnie i mojej żonie, kosztuje pięćset pięćdziesiąt złotych. Więc dla mnie to jest śmiech, bo na Allegro ten sam jest za dwieście pięćdziesiąt złotych. Może inna firma? Nie wiem. Tu nie będzie gotowane, to on ma być tylko po to w razie W, jakby coś się tam działo, albo dla dekoracji bardziej, bo ja raczej wątpię, że on będzie tu podpięty. No ale mniejsza z tym. Dobra, sprzątamy, bo już niedługo się widzimy. I musi być przepięknie. O, o tym kluczu wam mówiłem, bo wczoraj było ciemno. To jest klucz do śrubunków. On tutaj ma z jednej strony i z drugiej strony wargę i po prostu wkładacie sobie i przekręcacie. Jakby nie on, to bym wczoraj nie zrobił tego broidera! No. Dobra, co mi jest tu niepotrzebne? To mi niepotrzebne, to mi niepotrzebne. Blat musi być czysty. Ten pan, który mi robił tutaj kuchnię, jak zobaczył, że położyłem na blacie nożyk, tak jak jest tutaj, to opieprzył mnie, bo powiedział, że na blacie nie wolno nic kłaść. Dlatego nie widziałeś tego, przyjacielu, jeżeli mnie oglądasz.
Dobra, od czego zacznę? Może po kolei. Indukcję muszę podnieść, dokleić to zabezpieczenie, zlew podnieść, bo czekałem wczoraj na żonę, bo nie wiedziałem w końcu, czy ma być tak, czy inaczej. Więc skoro już wiem, że ma być tak, jak jest teraz, no to mogę to pokończyć. Szafkę wsuwamy, montujemy baterię, woda jest, broiler, o, ciekawe jak woda po całej nocy. Okej, woda jest, powiem wam, taka średnio ciepła, czyli trzyma temperaturę. Tak, trzyma temperaturę, yy, no bo wczoraj zagrzałem około trzydziestu paru stopni, była godzina gdzieś dwudziesta pierwsza, druga, yy, no i wyłączyłem. Póki co ręce byście umyli w takiej letniej wodzie, nie zimnej, czyli ja jestem ogólnie zadowolony. Dobra, szybko sprzątamy, bo narobiło się bałaganu za dużo. Dostałem do zestawu takie cudo. Prawdopodobnie to jest do podłożenia, skoro jest w zestawie. Piękna gumeczka. Teraz pytanie, czy klejem do góry, czy klejem na dół, ale to prawdopodobnie bez znaczenia, bo to, bo to chodzi o to samo. Powiem wam, że jestem zadowolony póki co, jeszcze nie próbowałem tej indukcji. Aha, dobra, do płyty. Do płyty, tu jest zapięcie, dobra. Powiem wam, że ogólnie jestem zadowolony, jeszcze nie próbowałem tej indukcji, w sensie nie, nie podkładałem tam żadnych garszków, nie wiem, czy działa, czy nie. Włączać się włącza. Yy... No nie wiem, w każdym razie dzisiaj może zrobimy próbę. Na pewno muszę to posprzątać jak najszybciej, bo już chciałem tutaj pomalować. Więc jakbym to ogarnął te rzeczy, o których wam wspominam, to szybko te dwie szafki z góry rzucam, rachu ciachu maluję, zakładam z powrotem i jedziemy po kolei, żeby jeszcze raz odnowić to pomieszczenie, bo już mówię, ja mam dosyć tej farby, bo ona jest... Farby dziesięciolitrowe, które kupujecie za około pięćdziesiąt siedemdziesiąt złotych, są bardzo dobre, ale nie do takiego jak u mnie, kiedy małe dziecko wchodzi, dotyka tych ścian bez przerwy, ręce ma brudne, bo z dworu gdzieś tam, gdzieś tam, więc no mówię, ja u siebie w domu mam wszystko zrobione farbą satynową, taką jak tu ze Śnieżki, i farba ma osiem lat i młoda moja weźmie mazaka, upaćka mi ściany, wezmę gąbkę, zetrę i nie widać różnicy. A tutaj ja bez przerwy musiałem co raz na dwa trzy tygodnie przychodziłem z wałkiem i cyk, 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 poprawiałem, bo już gdzieś wypalcowała. Nawet po ostatnich dniach otwartych klatkę schodową malowałem, bo każdy wchodził, to gdzieś się podtrzymywał. Dlatego zrobimy z tym porządek. Indukcję wyciągnąłem, podłożyłem tą gumeczkę, więc teraz na pewno będzie bardziej zabezpieczona. O, niż jakby leżała na gołym. Nie włączam póki co, bo wyłączony jest prąd. Muszę tamto gniazdko wcisnąć. To jest ok. Wyciągnąłem zlew, dałem na silikon, żeby w razie W jakby czy tu jakaś woda miała dostać, żeby ten blat był. Zakładamy baterię. Jest dobrze.
Tam, tam, tam. Powiem wam, że nie ma nic piękniejszego, jeżeli czujecie, że już wam się robota kończy, aczkolwiek trochę smutne to jest, że wam się robota kończy, bo bo szybko, nie? Ktoś tam mi pisał dzisiaj nawet w komentarzu, a bo ty tyle czasu to robisz. No ale no to albo robimy to na hura, albo to robimy z głową i robimy to spokojnie. Ja to lubię, mówię, dla mnie to jest odskocznia, tak? Mógłbym sobie wziąć firmę, która za mnie to wykona, ja mógłbym sobie leżeć z nogami na, na dywanie przed telewizorem, no ale co to by było? Później ktoś do mnie mówi tak, ja to zrobiłem. Ja słyszałem takie teksty, ja to zrobiłem. Nie, no mówiłem, ty tego nie zrobiłeś, zrobiła to firma, ty zapłaciłeś. A tu? Jak ktoś do mnie powie, że ty tego nie zrobiłeś, zrobiła to firma, no to powiem, obejrzyj sobie nagranie. I wtedy wyjdzie, kto zrobił całe, całą chałupę. O! Mam nadzieję, że mnie dobrze widać, że okno wam nie świeci. Powiem wam tak, mam pomysł na nowy dom. W sensie wiem, jak go poprzerabiać teraz, żeby jeszcze inaczej wyglądał. W sensie to, że robicie zgłoszenie domu, na przykład y, takiego y, praktycznie podobnego do mojego. Sprawdźcie sobie, co to są zmiany nieistotne i możecie się tym sugerować, robiąc poszczególne rzeczy u siebie w domu. Zmiany nieistotne. Okna, drzwi, możecie w innym miejscu robić. Ścianki działowe z karton gipsów. To są zmiany, których nawet nie wprowadzacie w projekt, ponieważ to się nie wlicza do zabudowy. Dlatego biorąc, tak jak u mnie, otwartą przestrzeń w projekcie, możecie sobie zrobić tutaj pięć, sześć, trzy pokoje, ponieważ karton gips się nie wlicza do zabudowy. Zapamiętajcie to, bo bardzo dużo osób do mnie pisze: Paweł, weź mi tutaj taki projekt wykonaj, w którym mam na przykład cztery pomieszczenia u góry albo trzy na dole. I zawsze mówię, karton gips. I nie wlicza się do zabudowy, nie robicie nic, po prostu budujecie tak jak tutaj widzicie, ścianki, ścianki, no główne, tak, ściany nośne, pięć na siedem robicie, a później sobie robicie, jakie wam pasują pomieszczenia i nie wprowadzacie tego w ogóle do projektu. Dobra, działa. Działa. Pomocnika mam małego. Duży pomocnik działa w łazience. Dobra, składamy dalej. Gotowe. Tak wygląda kuchnia w domu za dwadzieścia pięć tysięcy. W tym momencie trochę więcej kosztuje, ale to jest stan surowy zamknięty, co dobrze o tym wiecie. Cóż tu więcej powiedzieć? Zostawiam Wam komentowanie. Koszt póki co samych mebli oraz tego blatu wyszedł około tysiąc sześćset pięćdziesiąt złotych. Więc jest bardzo dobra cena według mnie. Dla zainteresowanych, tak jak wspominałem pewnie, albo Wam teraz wspomnę, tam pójdzie jeszcze szafeczka. Tak, tam pójdzie szafeczka między tymi dwiema półeczkami, czyli będzie uzupełnione. To pójdzie szafeczka na buty i tam pójdzie piękny okap, prawdopodobnie czarny.
pięćdziesiątka. Tak, pięćdziesiątka, żeby było akurat mniej więcej w tym samym kolorze. Więc pójdzie czarna pięćdziesiątka tam koło tego pięknego broilera. Tak jak ja to mówię. Tam u góry zostanie to zamknięte taką płytą, która jest na przykład tu. To zostanie tam zabudowane, żeby było do tego dostęp, bo tam są wszystkie bezpieczniki, tam są wszystkie zasilacze. Cała instalacja elektryczna jest do oświetlenia sufitu. Dlatego zostanie to zabudowane. No i tamte rury po prawej stronie też zostaną zabudowane. Nie będzie tego w ogóle widać. Wydaje mi się, że cena, jak chodzi o kuchnię, no to jest bardzo atrakcyjna, bo jest tysiąc sześćset pięćdziesiąt złotych, z czego tysiąc złotych to są meble kupione w Castoramie i sześćset pięćdziesiąt złotych to jest blat zrobiony na wymiar. Więc nie wiem, ile wyjdą jeszcze te dwie szafki. Obstawiam, że coś może około stu złotych, dlatego sobie policzymy konkretnie. Co do, co do ceny, no to mówię, jak już będę miał wszystko, a prawdopodobnie w czwartek będę miał, bo miało być dzisiaj, ale laminat nie przyszedł, więc będzie prawdopodobnie w czwartek. Zlew, Wam wspominałem, ile zapłaciłem, nie pamiętam już, bo ja już to kupowałem i to leżało. Piekarnik i indukcja, pamiętam, dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem złotych, więc wydaje mi się, że cena jest bardzo dobra. Przede wszystkim to wszystko śmiga, działa. Powiem Wam, że jeszcze indukcji nie miałem, więc nawet nie wiem, jak się tym obsługiwać, ale moja młoda, moja młoda zaraz mnie nauczy, bo ona przychodzi i wszystko włącza. Wody jeszcze nie ma. Znaczy jest podpięta, ale, ale w sumie nie robiłem próby szczelności, bo, bo mi się nie chciało. Jest po prostu, przewody są podpięte, najważniejsze. I ciepła, zimna. Mam nadzieję, że dobrze <laughs> podpiąłem ciepłą i zimną, bo później wężyki mi się pomieszały, ale to jak coś to przekręcę z lewej do prawej. No. Cóż tu dużo mówić, sami ocencie, czy Wam się podoba coś takiego, czy Wam się nie podoba, a ja uciekam do domu, bo muszę Wam podpisywać na wiadomości, bo jest ich naprawdę masa, od dwóch godzin nie odpisywałem, bo chciałem tu posprzątać. Jutro bierzemy się za, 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 a nie powiem Wam za co. Możecie tylko zobaczyć, że są tutaj takie piękne listwy kupione aluminiowe i one będą wykorzystane, ale do czego Wam jeszcze nie powiem, zobaczycie w kolejnym odcinku, ponieważ zmienia się wygląd łazienki i bierzemy się jeszcze za zmianę wyglądu tutaj niektórych rzeczy, tak żeby do soboty, do dwudziestego szóstego października, czyli do dni otwartych, zrobić tutaj naprawdę na ładnie. I mam nadzieję, że jutro uda mi się to zrobić. Może by schody podwiązał, może by skończył łazienkę, może by pomalował tutaj. Tego nikt nie wie. Zobaczymy, co pogoda jutro, na co pogoda pozwoli. Dlatego widzimy się już niedługo. Na razie, cześć.